W socjalizmie nie decydowałem sam o sobie. Dlaczego tak było? Bo nie mogło być inaczej. Wy decydujecie.
Co by pan powiedział sobie e, w młodości?
Najtrudniejsze jest podejmowanie decyzji. Niepodjęcie decyzji skutkuje tym, co jest później. Tego najbardziej będziemy żałować. Odwaga i dla młodzieży świat należy. Trzeba się uczyć, uczyć i uczyć. I wtedy będzie się wygranym w życiu. Popełnienie błędów w młodości no, jest bagażem na resztę życia. To trzeba przeżyć. Innej możliwości nie ma. Żyjecie w innej rzeczywistości niż ja żyłem. Dzieci są bardziej świadome teraz wszystkiego. Tego, że już coraz wcześniej trzeba pracować, coraz wcześniej trzeba myśleć, uczyć się, kształcić, zdobywać, zdobywać umiejętności, żeby, żeby się utrzymać ekonomicznie. Tak nie było w socjalizmie. Ze względu na koszty, na ponoszone koszty, zdaję sobie z tego sprawę. Ja żadnych takich problemów <laughs> oczywiście w socjalizmie nie miałem. Teraz młodzież to podkreśla, że jaka jest przyszłość i perspektywy. Czyli sami wszystko zdobywacie własną pracą, nauką od najmłodszych lat.